Cześć, witajcie na Kawie z Kulturą. Dzisiejszą kawę będzie z nami pił Bartłomiej Polak.
Dzień dobry.
Bartłomieju, jakiej kawy się napijesz?
Mm, czarnej.
Czarnej, dobrze. Bartłomieju, można o Tobie powiedzieć dużo ciekawych rzeczy. Jesteś wielowymiarowym twórcą, zwłaszcza jeżeli chodzi o wszystkie niematerialne kwestie, czyli produkcje multimedialne, grafiki, czy animacje dwa D, trzy D, mapping. Ale jak Ty byś chciał być rozpoznawany? Albo kim właściwie według Ciebie jest Bartłomiej Polak?
Wiesz, nie uważam, żeby to, co samo sobie myślę, mogło być jakoś specjalnie interesujące dla innych ludzi, ale umówmy się, że na użytek rozmowy mogę spróbować. Głównie, głównie tworzę po prostu w świecie multimediów, gdzie komputer jest bardzo mocno istotnym narzędziem do tego, żeby mogło powstać cokolwiek. Chociaż w ostatnim projekcie, tym tworzonym na Noc Kultury, staramy się z Grzegorzem, z moim partnerem, jeżeli chodzi o pracę, odejść od, od komputera i skupić się głównie na, na materii analogowej. Jakoś to domykając, po prostu tworzę rzeczy, gdzie, gdzie zawsze istotny jest ruch, gdzie zawsze istotne, istotny jest film, istotna jest muzyka czy animacja. Zazwyczaj te wszystkie rzeczy są wyświetlane na, na projektorach bądź, bądź telewizorach, ekranach monitorów po prostu.
I z jakim medium najbardziej lubisz pracować?
Hmm. Najbardziej lubię, najbardziej lubię pracować z, z, z mappingiem, czy to jest mapping dwa D, czy to jest trzy D, generalnie z projekcjami wielkoformatowymi. Ożywiać budynki, rzeźby w ten sposób.
Widziałam Twój projekt, on jest też na, na YouTubie dostępny, ale hmm. zrobiłeś tą projekcję na budynku w, w Gardzienicach. To była bardzo, bardzo ciekawa pro- produkcja.
Tak.
Jak powstaje taki projekt?
Mm, Wiesz co, zaczyna się od tego, że najpierw, najpierw musisz się dogadać z kimkolwiek, co, co, co należy zrobić. Akurat projekt gardzienicki, yy, powiedzmy sobie, że był dość mocno wymagający przez yy, osobę reżysera. Yy, więc najpierw należało dograć, yy, dograć wizję, ponieważ ja mam zawsze jakiś swój pomysł, co chciałbym zrobić, jak chciałbym zrobić. Raczej zaczynam od tego, co i w jaki sposób mogę zrobić z budynkiem, ze ścianą, jaką mam, jaką mam do dyspozycji. Drugiej stronie zazwyczaj chodzi o to, żeby wymyśleć, co ona chce przekazać, co dla niej jest istotne.
No i jeżeli już ta wizja jest dograna, no to zaczynamy przez, zaczynamy pracę koncepcyjną bardziej, musimy wykonać szkice, znaczy my musimy, ja muszę wykonać szkice, które kolejna strona musi, musi akceptować, tu się podoba, tam się nie podoba. Im więcej, im więcej wykona się tych, tych szkiców, im więcej wykona się próbek, tym mniej jest potem poprawek dalej. Choć czasem bywa, że tobie się wydaje, że jesteśmy dogadani na coś, a, a potem przy prezentacji druga strona stwierdza, że jednak byliśmy dogadani na coś, na coś innego i, i rzeczy potem trwają i trwają i trwają.
Czy to jest to, co tak najbardziej frustruje w takiej pracy twórczej?
Oj, tak. Tak, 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 tak. Wiesz co, no, <clears throat> to jest też pewna umiejętność, której nabywa się, nabywa się z latami. Jak byłem dużo młodszy, to, to bardzo często mocno forsowałem swoją wizję, że nie, że to jest mój pomysł, że ja to chcę zrobić tak, nie do końca pytając drugiej strony, czy jej się to podoba, uznając, że skoro ktoś zgłasza się do mnie, no to, <clears throat> no to wie, co robię i ma do mnie pełne zaufanie i właściwie to powinien się cieszyć, <laughs> że dla niego robię i pracuję. To byłem, byłem dużo młodszy wtedy, natomiast, natomiast z wiekiem nabierasz takiej umiejętności, więcej pokory po prostu. Wiesz, że chcesz dowieść projekt, chcesz go zrobić, no i samemu trochę nie jesteś w stanie, musisz się odbić od tego, co, co chce i czego od ciebie wymaga druga strona. Wziąć pod uwagę jej, jej potrzeby i to, co ona chce osiągnąć danym projektem. I dopiero wtedy, jeżeli to wiesz i tutaj się zgodzicie, to możesz zacząć dokładać swoje rzeczy, swoje widzenie świata, swoje widzenie rzeczywistości i tego, jak chcesz, żeby wyglądał, wyglądał dany projekt. Więcej pokory z wiekiem po prostu człowiek nabiera. Dzięki temu też mniej się frustrujesz, bo przestajesz się aż tak bardzo przywiązywać do, do tej pierwszej kreski, którą się postawiło, do pierwszego projektu, do pierwszego modelu, do, do, do pierwszej koncepcji. Łatwiej ci jest je odpuszczać, bo wiesz, że musisz ich przerobić ileś, żeby dowieść na końcu dobry produkt, z którego wszyscy będziecie zadowoleni.
Czy to nie jest trudne, tak oddawać część swojego projektu komuś innemu?
To zależy od tego, jak bardzo uważasz, że projekt jest twój. Jeżeli jest to współpraca mniej lub bardziej, ale komercyjna, to znaczy przychodzi do mnie ktoś i mówi: Bartek, ja bym chciał, żebyś zrobił mi to albo tamto, oprawę danego wydarzenia, no to, to już wiesz, że masz pewne ramy, w których musisz się poruszać, tak? Wiesz, że wydarzenie jest z jakiegoś powodu, z jakiejś okazji, więc musisz wziąć to pod uwagę. Wiesz, że nie wiem, firma jest taka, a nie inna i też musisz wziąć pod uwagę jej kolorystykę, komunikację wizualną, w takich naprawdę najbardziej prostych kwestiach to jest istotne. No ale wiesz, że po prostu dostajesz za to pieniądze i, i, i realizujesz sytuację. Natomiast zawsze starasz się zrobić to po swojemu, no bo jednak ktoś przychodzi do ciebie i, i, i chce, żebyś to ty, a nie ktoś inny coś, coś zrobił, coś wykonał, bo albo coś widział twojego, albo ktoś cię polecił. E, więc zawsze starasz się przez siebie troszeczkę przepuścić to, czego oczekuje od ciebie, od ciebie druga strona. Wtedy ten projekt Nie do końca jest twój, no bo ktoś ci za niego płaci i ma wymagania. Oczywiście dzięki temu, że masz pewne ramy, w których musisz się poruszać, jest to ciekawe ćwiczenie, bo im mniej środków masz, tym, tym bardziej musisz się wysilić, tym bardziej musisz się skupić, tym bardziej musisz się zastanowić. Czasem po prostu mniej znaczy więcej. I ten efekt potrafi być bardzo fajny i ciekawy. Potrafi być też tak, że to, co robisz, wcale ci się nie podoba i nie jesteś z tego zadowolony, bo albo temat jest po prostu czysto komercyjny i po prostu go robisz i sprzedajesz i koniec. Czasem jest tak, że współpraca przeciąga się już za długo, jest siedemnasta poprawka z rzędu i po prostu masz już tego dosyć, chcesz to skończyć. Więc starasz się jeden do jeden słuchać klienta, już nie, nie forsujesz własnych pomysłów, po prostu chcesz domknąć temat i, i tyle. A czasem jest tak, i te sytuacje są najfajniejsze, że masz kompletną wolność artystyczną, bo ktoś chce, żebyś zrobił coś na dane wydarzenie i oddaje ci w ogóle kompletnie pole, mówi masz, zrób mi sytuację i, i tyle. Albo, albo właśnie geneza projektu jest jeszcze inna, taka, że samemu masz pomysł i chcesz go wykonać i walczysz o to, żeby go wykonać. Wtedy rezygnowanie z poszczególnych elementów, bo nie można tego zrobić w danym miejscu, bo nie można tego zrobić w danym czasie, bo nie licuje to na przykład z, z tym, na jakim wydarzeniu będzie to prezentowane, tak, wtedy bywa ciężko, bo przywiązujesz się wtedy do czegoś, co jest faktycznie twoje, bo, bo gdzieś tam wzrosło w głowie, bo, bo, bo wychodziłeś, wynosiłeś to w sobie.
Czy śmiało nazywasz się artystą, czy raczej może dostosowujesz się do tego, powiedzmy to zwyczaju, że mówienie samemu o sobie artystą jest nie w smaku?
Nie wiem, czy jest taki zwyczaj. Ja osobiście uważam, że tylko ktoś może ciebie nazwać artystą, ponieważ, żeby odpowiedzieć na to pytanie, pasowałoby się zastanowić, kim jest artysta tak naprawdę i, i co oznacza w ogóle to stwierdzenie.
Mhm. Mhm.
Bo zwykło się uważać, że, że artysta to człowiek zajmujący się mniej lub bardziej twórczością, czy to muzyczną, czy, czy, czy to plastyczną, czy to teatralną, a cała masa ludzi y, zapomina o tym, że to bardzo często jest rzemieślniczy zawód, tak jak każdy inny, ponieważ żyjemy też w czasach, w których potrzebujemy kontentu, potrzebujemy kontentu wideo, potrzebujemy kontentu dźwiękowego, czy jest to sound design, czy jest to muzyka, potrzebujemy kontentu teatralnego. Pamiętajmy, że ktoś płaci zawsze, ktoś jest sponsorem kultury i też ma swoje wymagania. Wydaje mi się, że artystą, zaznaczam, że to jest tylko moje osobiste zdanie, ale wydaje mi się, że artystą może być człowiek, czy projektem artystycznym faktycznie może być, może być to, co nie jest ograniczone za specjalnie. To nie jest tak, że ktoś ma wymagania co do tego, co chcesz zrobić, tylko po prostu to ty stwierdzasz, ej, mam ochotę zrobić taki, a nie inny projekt, bo coś takiego gra mi w duszy, bo tak to widzę, bo mam taką frajdę, czy mam taką zajawkę, robię to sam, bądź znajduję sobie do tego innych ludzi, którzy też mają zajawkę podobną i po prostu to robimy. I jeżeli gdzieś jest sztuka, to chyba wtedy. Tak myślę. Natomiast cała reszta to mniej lub bardziej praca. Oczywiście można do tego dokładać, nie wiem, wartości artystyczne kolejne, pierwsze, drugie, trzecie dno. Ale czy jest to sztuka faktycznie? Nie wiem, niech każdy sam sobie udzieli odpowiedzi.
Czyli rozdzielałbyś artystę a twórcę na przykład.
Zdecydowanie, zdecydowanie, zdecydowanie. Twórców jest bardzo dużo. No przecież twórcą, twórcą nazywa siebie każdy oszołom z kamerą na YouTubie. No, umówmy się. I jakby nie mówię tego po to, żeby kogoś deprecjonować, bo sam jestem bardzo mocnym użytkownikiem YouTube'a. Uważam, że jest tam bardzo wiele ciekawych, interesujących treści. Właściwie korzystam z tego serwisu codziennie. Natomiast dobrze wszyscy wiemy, że zalew kontentu jest tak gigantyczny, że, że ciężko o jego jakość przy, przy tej ilości kanałów, przy tej ilości nagrań.
Mhm.
Jeżeli każdy jest artystą, to nikt nie jest.
Um, jaka jest Twoja inspiracja, taka największa, albo kto jest Twoją największą inspiracją?
Moja największa inspiracja. Wiesz co, no jest ich, jest ich kilka. Po prostu może inspiracja, rzeczy, które lubię, rzeczy, które, na których się, nie bójmy się tego słowa, wzoruję bardzo mocno. Jest kilka takich, jest kilka takich rzeczy. Jeżeli chodzi o sztuki wizualne, to od wielu, wielu, wielu lat obserwuję taką rosyjską grupę Sila Swieta.
Mhm.
Oni robią naprawdę rewelacyjne, od, od, od już ponad dekady e, produkują od, od, od A do Z e, prezentacje produktowe, e, oprawę meczy, na przykład koszykówki, e, robią oprawy e, sesji modowych, naprawdę dla grubych światowych marek. Robią to mm, właśnie z tym takim trochę artystycznym sznytem. Mam wrażenie, że tam, że tam oni mają, wypracowali sobie pozycję na rynku taką, że są w stanie mm, dostać w ramach komercyjnego zamówienia dość dużą wolną rękę. I to naprawdę jest rewelacyjne, bo, bo każdy, każdy ich projekt ma w sobie taki czynnik, że, że, że zapiera dech, że jest takie jej, to jest naprawdę rewelacyjne, a to jest tylko prezentacja samochodu. Tak jakby w podstawowej warstwie oglądasz po prostu odpalenie nowej B M ki siódemki. A, a, a na siedem czy dziesięć minut faktycznie ta, ta opowieść gdzieś cię zabiera i zabiera cię ona dzięki temu, że jest świetnie wyreżyserowana, A mam wrażenie, że, tak, że to nie jest standard, a na pewno w Polsce nie jest, że coś jest dobrze wyreżyserowane, bo że w ogóle jest wyreżyserowane. Na tym też niestety trzeba się znać.
To jest odważna opinia.
To jest moja opinia.
No jest.
E, natomiast y, masz świetnie zrobioną muzykę, y, środki formalne masz rewelacyjnie dobrane, oni pracują z nowymi mediami, pracują z hologramami, z ekranami LEDowymi, z oświetleniem, spinają wszystko w jedną wielką całość. To wszystko się rewelacyjnie broni. To nie jest tak, jak często bywa, czy w Polsce, czy na świecie, że na pierwszy plan wypchnięta jest technologia, bo damy hologram, albo bo damy diodę, albo bo damy bardzo dużo światła, to już się obroni. Wśród realizatorów oświetlenia jest, jest, jest takie powiedzenie, że im więcej masz sprzętu zawieszonego na, na suficie, im więcej masz sprzętu na scenie, tym trudniej jest to zepsuć, bo samą masą po prostu robi to, robi to robotę i jakby wciskasz guzik, to wszystko sobie lata i ludzie robią ojej, wow, bo, bo się świeci, bo się pali, nie? Tak naprawdę. Więc oni to robią rewelacyjnie. Jest jeszcze Raduga Design, Tundra, kilka takich grup. Co ciekawe, wszystkie pochodzą z Rosji. Może to niepopularny kierunek inspiracji, ale inspiruję się nimi dużo wcześniej, niż przestało to być fajne i społecznie akceptowane, więc po prostu mam zamiar to oddzielać. Jeżeli chodzi o muzykę, to i dużo, dużo, dużo. Ostatnio bardzo mocno na tapecie Olafur Arnalds, Grand Brothers. Trochę ambientowych rzeczy. Bardzo lubię rzeczy, gdzie orkiestracja łączona jest z elektroniką. Uważam, że wszystkie rzeczy, które powstają na skrzyżowaniu, że jakby nie są czystym jednym nurtem, tylko zaczynają się łączyć. Najfajniejsze, najfajniejsze rzeczy powstają gdzieś, gdzieś na krosie po prostu.
Jaką inspiracją ty chciałbyś być dla innych? Czy teraz, czy za lat pięćdziesiąt, czy sto pięćdziesiąt? Wiem, że w poprzednim swoim projekcie na Nocy Kultury wykorzystywałeś między innymi zdjęcia Edwarda Hartwiga.
Mhm.
I jakby to jest pewien taki, nie wiem, starszy przykład, czy może starsza inspiracja, niewspółczesna, a jednak wykorzystałeś, jakby te, te zdjęcia nie zniknęły, nie, nie umarły, tylko właściwie ożywiłeś. Więc jaką ty byś chciał być inspiracją?
Nigdy w życiu nie zadałem sobie takiego pytania, czy ja bym chciał być inspiracją, albo jak bardzo i co chciałbym pozostawić po sobie. Uważam, że to trochę tak samo jak z nazywaniem samemu siebie artystą. Ja sobie mogę myśleć jakieś rzeczy, natomiast i tak wszystko weryfikują ludzie. Jeżeli to, co będę robił, będzie się ludziom podobało, stwierdzą, że ej, to jest fajne, a skoro on zrobił to tak, to ja może zrobię to inaczej, w jakiś sposób będę się na nim wzorować, to spoko, to, to super i będzie mnie to cieszyć. Natomiast kompletnie nie jest motorem do, do działania. Ja po prostu lubię robić rzeczy. Wychodzę z założenia, że fajnie jest robić rzeczy, fajnie jest robić rzeczy interesujące W moim mniemaniu interesujące oczywiście. Więc sam czerpię wiele inspiracji. Po prostu widzę coś i stwierdzam, o, ja bym chciał zrobić sobie coś takiego kiedyś. I po prostu staram się to robić. A czy będę, czy, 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 czy chciałbym być inspiracją? Wiesz, jak masz dzieci, to można troszeczkę zinterpretować inaczej to pytanie w, w kontekście, co można byłoby pokazać bądź przekazać młodszemu pokoleniu.
Mhm.
Jeżeli, je, jeżeli to twoje pytanie zinterpretujemy w taki sposób, to warto po prostu robić swoje, być sobą i, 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 i starać się dojść tam, gdzie sobie, gdzie sobie człowiek wymyślił, chce robić rzecz X, to, to trochę, to trochę tak wygląda, że jeżeli, ja tak uważam, że jeżeli będziesz robić coś odpowiednio długo, to w końcu to się wydarzy. To, co ja robię, jest, jest przykładem na to, że jakby robię dostatecznie długo rzeczy, nie boję się zaryzykować, nie wiem, przeprowadzić się z miasta do miasta, czy zmienić czegokolwiek innego w swoim życiu, bo mam ochotę być gdzie indziej, bo chcę, bo chcę coś robić. Więc jeżeli ktoś z mojej twórczości bądź mojego życia wyciągnie taką naukę, no to okej, dobrze, to, to taką inspiracją mógłbym i, i, i chciałbym być.
Który okres w swoim życiu uznałbyś za najbardziej wpływowy na Ciebie i na Twoją twórczość?
Hmm. Pierwsza odpowiedź to chyba ostatnie lata, bo od mniej więcej lat siedmiu bardzo dużo zmienia się w moim życiu. Dużo takich wydarzeń mocno formacyjnych, bym powiedział. W tym zmiany w rodzinie, jakby cudzej i własnej, kilka zmian adresu, w pewnym momencie wręcz trochę, trochę przekwalifikowanie się zawodowe, może bardziej rozwinięcie. Ostatnie lata też, to wszyscy wiemy, co się, co się wydarzało i, i, i pandemię, i wojny, właściwie to rzeczywistość niczego nam nie oszczędza, wpływa to, wpływa to na wszystkich. To raz, dwa, człowiek więcej myśli, mam wrażenie, jeżeli dotykają go jakieś takie graniczne sytuacje. A jak już mówiłem, kilka ich miałem. I po prostu zaczynasz sobie zadawać pytanie, co robisz, po co robisz. No, mam też prawie trzydzieści siedem lat, to taki moment w życiu, kiedy, kiedy człowiek chyba zaczyna się zastanawiać, a przynajmniej ja, czy to, co robię, jak robię, jak żyję, to, to jest fajne, czy nie fajne, czy mnie to pasuje, czy jakby ja tak chcę, czy, czy, czy nagle budzę się pewnego dnia rano i widzę, o Jezu, a ja mam dwie ręce w kiblu umoczone, nie? A jak to się stało i kiedy? Bo, bo tak też bywa i taka konstatacja w moim życiu się zdarzyła.
I potem zaczynasz, zaczynasz z tego, z tego, z tego jakoś wychodzić, starasz się naprostować kręte ścieżki swojego życia i, i chcesz być w miejscu, starasz się być w miejscu, w którym zawsze chciałeś. To niełatwe, ale tak jak mówiłem, formuje dość mocno, dość mocno człowieka. Natomiast jeżeli chodzi o, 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 o jakby twórczość artystyczną stricte i, i, i tego, co, co, co robię, co lubię robić, czym, czym się zajmuję, bądź może bardziej staram się zajmować, to paradoksalnie ten rok.
Mhm. Mhm.
Ten rok, bo, bo tak się życie poskładało, że mniej, dużo mniej, a w pewnym momencie wcale było, było komercyjnych rzeczy zawodowych, takich stricte, a, a dużo więcej mm, czasu na to, żeby pomyśleć, zastanowić się. I, i, i przyszła taka, przyszła taka decyzja, że, że jeżeli teraz nie zacznę robić bardziej tego, czego faktycznie bym chciał i, i, i realizować pomysłów i projektów, za które mo- może nikt mi nie zapłaci, ale bardzo chcę je zrobić, e, no to no tak, no to jest to jest, to, to, to są ostatnie miesiące i to jest tak naprawdę przygotowanie do, do tej Nocy Kultury. Tak jakby, tak jakby ostatnie, powiedzmy sobie, sześć siedem lat było czymś, co, co wyposaża mnie w umiejętności, narzędzia i odpowiednią głowę do tego, żeby móc coś opowiedzieć i o czymś opowiedzieć, żeby przede wszystkim mieć o czym opowiadać. E, A, a początek tego roku jakby był takim czasem, kiedy, kiedy, kiedy stwierdzam, okej, faktycznie to ja chyba jestem gotowy do tego, żeby coś widzowi zaproponować i, i, i zmierzyć się z, z jego interpretacją tego, co sam, co sam zrobię, co gdzieś tam mam w duszy, co, co, co mam ochotę pokazać, o czym mam ochotę opowiedzieć. To myślę, że jeżeli miałbym to ustawić na osi czasu, to, to tak.
A jeżeli chodzi o Noc Kultury, która nadchodzi, dwa tysiące dwudziesty trzeci, czego się możemy spodziewać i gdzie?
Mhm.
Oczywiście na tyle, na ile możesz nam powiedzieć.
Mm. No to jest, to jest dość ciekawy projekt. Projekt, który tworzymy razem z, z, z moim przyjacielem Grzesiem Filipiakiem, który jest operatorem filmowym, rewelacyjnym zresztą. Niestety nie ma go tu dzisiaj z nami, bo jest na zdjęciach w Irlandii, więc nie może z nami porozmawiać. Natomiast wzięliśmy na warsztat materię, którą obaj lubimy, a, a, a Grzegorz wręcz jest pasjonatem, jeżeli chodzi o, o, o hardware do tego, taśmy analogowe osiem i szesnaście milimetrów.
Mm.
Grzegorz ma tego naprawdę bardzo, bardzo dużo, zbiera całe życie rzeczy do, do, do odtwarzania, do tworzenia, zbiera taśmy. Ma takie swoje specjalne, magiczne miejsce, gdzie, gdzie można chłonąć te rzeczy.
I z wielu, z wielu rozmów i z wielu prób wyszło nam, że takie przeświadczenie, że ej, to jest naprawdę rewelacyjne. W sensie ludzie nie mają dzisiaj za specjalnej możliwości, żeby móc w jakikolwiek sposób zmierzyć się z materią analogową. Wszystko jest cyfrowe, ja sam tworzę jakby w świecie cyfrowym. I jeżeli, jak pierwszy raz stykasz się z taką materią i widzisz na przykład zwykły film nakręcony w latach sześćdziesiątych czy siedemdziesiątych, który jest filmem instruktażowym z ćwiczeń obrony lotniczej Wrocławia. Mhm. Czarno-białym, nakręconym przez jednostkę wojskową. E, oglądasz i widzisz rozpiętość tonalną tego, słyszysz terkot, e, terkot projektora, e, widzisz smugę tego światła, e, widzisz ten obraz, jak, jak niesamowicie jest plastyczny. Myślisz sobie, wow, e, ludzie tego nie wiedzą, zapomnieli o tym, ta, ta sprawność troszeczkę gdzieś zginęła, no bo cyfra, bo cyfra, bo cyfra. E, bo łatwiej też w ten sposób, prawda, łatwiej jest tworzyć, zawsze można cofnąć, zawsze można coś zmienić, wyciąć, wkleić, tak, jest, jest, jest łatwiej, dużo więcej miejsca na błąd. E, a tam wiele rzeczy zostaje. To myślisz sobie, kurczę, to fajnie by było, żeby, żeby więcej ludzi mogło zmierzyć się z czymś takim, mogło zobaczyć, mogło docenić różnicę. Dla mnie szokiem, niesamowitym szokiem było, jak, jak podczas pierwszej próby złożyliśmy ze sobą dwa obrazki. Jeden leciał cyfrowy z projektora na dużej ścianie, ten sam materiał przechwycony tam przez kamerę, a drugi materiał źródłowy leciał bezpośrednio z projektora na, na ekran projekcyjny. Mhm. I widzisz te dwie rzeczy i jakby żyjesz, miałem takie wrażenie, że żyję cały czas w świecie cyfrowym, jakbym, i wydaje mi się, że to jest normalne, bo nie znam niczego innego i że to jest dobre, i że ta, ta, ta głębia czerni to jest dokładnie ta głębia czerni, że, że te kolory to są dokładnie te kolory, że, że to ziarno cyfrowe to jest takie, jakie powinno być, a jeżeli chcę sobie coś przystylizować, to sobie wrzucę wtyczkę albo wrzucę sobie jakiś inny szum i będę się bawił, żeby coś było tak, jak ja sobie wyobrażam analog, no bo nie wiem, bo mam taki pomysł, że chciałbym tak to zrobić, żeby, żeby siedziało to bardziej w opowieści, bo tak to sobie wyobrażam. I nagle widzę ten drugi obrazek, który jest kompletnie inny, jest, jest pełniejszy, jest cieplejszy, jest dużo bardziej naturalny. Jest też zrobiony w innym klatkarzu, jest też zrobiony innymi obiektywami, to działa kompletnie inaczej. Mam, masz wrażenie, mam wrażenie, jakbym wcześniej patrzył jednym okiem, a, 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 a teraz mógł otworzyć drugie. Kompletnie niesamowita sprawa, kompletnie niesamowita sytuacja i tym bardzo chcielibyśmy się podzielić. Dodatkowo yy, ktoś kiedyś włożył w te filmy instruktażowe, a nie są to tylko rzeczy z obrony lotniczej, tylko z obrony cywilnej, to są filmy, które były kręcone dla szkół, nie wiem, lekcja biologii, lekcja chemii, lekcja matematyki, lekcja fizyki, jest tego trochę.
Z lektorem na przykład, który ma takie przedwojenne, cofnięte L, bardzo piękne jak Holoubek. Super rzecz. Bardzo profesjonalnie, bardzo fajnie przygotowane rzeczy, gdzie takich materiałów w dzisiejszym cyfrowym świecie, gdzie wydawałoby się, że można wszystko, ze świecą w szkołach szukać. Nie ma. Kompletnie nie ma. Jak widzimy momentami rozmach twórców, ten, że przywołam raz jeszcze ten film z obrony przeciwlotniczej Wrocławia z ćwiczeń, płonące wagony, migi latające po niebie, helikoptery, buldożery na poligonach, jednostki wojskowe na mieście. Przecież kiedyś nie dało się tego zrobić w postprodukcji. To musiało zostać nakręcone. Wiadomo, że wtedy można było to nakręcić, bo ktoś wydawał rozkaz i ta jednostka idzie i wykonuje polecenie reżysera i koniec jakby. I nikt nie liczył się z kosztami, po prostu należało zrobić i zostało zrobione. Ale te rzeczy są zapomniane. Tego nie ma. Te filmy się wyrzuca. Bardzo często jest tak, że jak odzywamy się do jednostek kultury, które są od dekad i funkcjonowało tam kino albo kluby dyskusyjne, bo kiedyś też te filmy osiem i szesnaście były wszędzie, to, to okazuje się, że oni całymi ciężarówkami wywożą to na złom, żeby zrobić miejsce, bo jest tego tak dużo, a już trochę nikt nie wie, jak to obsługiwać. To są trochę takie rzeczy naznaczone P R L-em, do którego w Polsce mamy taki stosunek, że to nie chcemy już tego, bo to takie paździerzowe i przaśne i weźcie sobie to zabierzcie. A ktoś jednak poświęcił dużo czasu na przygotowanie tego, ktoś zbudował pewną dramaturgię, to naprawdę niesamowicie się ogląda. I dobrze by było, żeby ludzie interesujący się takimi rzeczami mieli możliwość dotknięcia tej materii. Bo to naprawdę jest niesamowite. Czasem, czasem oglądasz film instruktażowy i masz wrażenie, że, że jakbyś czasem oglądał film sensacyjny, albo efekty, efekty i sceny batalistyczne są jak, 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 jak ze współczesnych filmów, albo nawet lepsze, bo zrobione naturalnie. Mając jeszcze, mając jeszcze świadomość tego, z jakimi rzeczami musieli mierzyć się twórcy, z czułością taśmy, z, z tym, że, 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 że to się rwało, że nie można było robić długich ujęć, bo puszka taśmy ma tyle i tyle i musisz się w tym zmieścić. A jakie efekty były osiągane, to jest kompletnie niesamowite. Okraszamy to oczywiście współczesnym komentarzem, przemontowujemy, robimy z tego dość duże audiowizualne, muzyczne również wydarzenie. Gdzie będzie? Nie mogę powiedzieć, bo jeszcze do końca nie wiem, ale jeżeli będzie to to miejsce, które nam zaproponowano, to będzie to bardzo mocny punkt Nocy Kultury.
Bardzo się cieszę i na pewno się zjawimy. Przyjdziemy i z kamerą, i z kawą, a z czarną.
Super.
Tak będę pamiętać, zapiszę sobie.
Tak, zdecydowanie.
A dziękuję Ci dzisiaj za rozmowę. To była naprawdę sama przyjemność i do zobaczenia.
Dziękuję Ci pięknie. Do zobaczenia.